Szczęść Boże. Fajnie się w końcu do Was odezwać. Chociaż ledwo mogę mówić, więc ja nie wiem, czy wy w ogóle mnie rozumiecie. Już jestem na antybiotyku i biorę leki, ale po prostu, no niby jest to angina, ale ja nie miałem dawno takiej choroby. Właśnie sobie spojrzałem w migdał, w sensie w gardło i mam po prostu tak wielkie migdały, że ledwo widzę jakby przełyk. Także takie, takie przerwane wyzwanie. W sumie stało się to, można powiedzieć, przez wyzwanie, ponieważ byłem rano na plaży, na zachód, na wschód słońca i spotkał mnie deszcz. A sobie pomyślałem, co tam deszcz, jest dwadzieścia pięć stopni, ciepło, no ale koszulka mi cała przemokła, a że miałem bawełnianą, to ona bardzo długo było, bardzo długo była mokra, plus był wiatr. No i tak po prostu załapałem anginę. <clears throat> Także y, chciałem tylko dać znać, że y, wyzwanie jest zakończone i jak już wyzdrowieję, nie wiem kiedy. Dzisiaj też miałem iść do szkoły, ale nie byłem w stanie. Zresztą nawet jakbym był, no to nie chcę innych zarażać, więc bym nie poszedł. To znaczy to nie jest wirusowe raczej, to jest bakteryjne, dlatego mam antybiotyk. No ale te bakterie tutaj tajskie widocznie są jakieś silniejsze chyba niż polskie, bo polska angina do tej to w ogóle mam cały czas praktycznie gorączkę. Staram się jej nie zbijać, jak jest tam trzydzieści siedem i pół, trzydzieści osiem, bo wtedy organizm też walczy z, tą, z tymi bakteriami, bo bakterie giną w wyższej temperaturze. Natomiast no jak już mam trzydzieści prawie dziewięć, no to biorę tabletkę, czasem już trzydzieści dziewięć i pół nawet dochodzi. No, nawet zdarzył się, że tak powiem, żyk. A żyk się zdarzył dlatego, że już mi tabletki nie pomagały, no to wziąłem ketonal i on mi widocznie jakoś podrażnił żołądek. Także mam antybiotyk, mam osłonę, dietę głównie płynną. No i tyle. Oglądam YouTube i leżę. I mam nadzieję, że będzie dobrze. Na pewno będzie, ale to już jest który dzień? Drugi.
Chyba drugi, jak biorę antybiotyk. Jeden dzień był taki, że tam sobie robiłem płukanki z soli, pomyślałem, a może tam wiecie, może mi minie. No ale następnego dnia rano już, że tak powiem, pojawiła się przyjaciółka nielubiana, czyli taki fake przyjaciółka o imieniu Engina. Więc no, mam tutaj opatrunek z koszulki, ponieważ nie mam szala w Tajlandii. Zaskakujące. Więc sobie opatuliłem koszulką. To nic nie pomaga, w sensie no po prostu jest troszkę cieplej w szyję, więc może szybciej te bakterie zdechną. No i chodzę ogólnie w sumie na gaciach i z koszulką na szyi. Taka ciekawostka, bo ogólnie jest bardzo ciepło, więc też mi dziwnie chorować w, w takim cieple. Jakoś tak nie wiem. W sensie no ciepły klimat i, i, i w ogóle też dziwne jest, bo ja teraz leżę pod kocem i dobrze, że sobie w końcu zakupiłem ten koc, bo w nocy mi jest tak zimno. Raz mi jest gorąco, wtedy się odkrywam i jest całe mokre prześcieradło, także wszystko pójdzie do prania już jak wyzdrowieję. A raz y, mi jest bardzo zimno i wtedy y, ten koc, nawet ten koc trochę jest za cienki. Bardzo, bardzo mnie męczy, kiedy gadam. Także to był taki tylko update. Także wydarzyła się tragedia chorobowa i eksperyment jest zakończony. A o wnioskach i podsumowaniu opowiem, jak już będę w stanie mówić. Także dziękuję Wam bardzo za w ogóle wsparcie, że oglądaliście wszystkie nieme filmy. I, i co? I do usłyszenia i zobaczenia, jak już wyzdrowieję. Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się, na razie, pa.